Sekcja rozwalona? Nie wiem, dwadzieścia pięć sztuk mam. A, a ty ile? dwadzieścia sześć już. No ja mam dwadzieścia siedem, osiem.
Młodzieży jest trochę.
No jest, jest.
I kolorowe, i jasne.
Tak.
I na prawej nodze widzę, pan zakuwał.
Tak, tak, tak. Od kolegów.
To dobrze.
No.
Siedzą sobie fajnie. Dobra, czekamy. Dzień dobry, witam wszystkich hodowców, hodowczynie. Tydzień, tydzień temu tu byłem, pozamykane.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Psiak latał, bałem się wejść, pana nie było, to chyba dziś był pan u kogoś na locie, to pojechałem do pana Raszelskiego.
Tak, tak.
<laughs> No tak było.
<laughs>
Panie Marku, na stronie zero czterysta siedemnaście P Z H G P czytamy: decyzja rejonu lotowego. Lot Lechre zostaje odwołany, lecimy lot zaległy Beeskow. Potwierdza pan?
Tak, tak, lecimy lot. Tylko do, dowiedzieliśmy się troszkę późno, bo w czwartek jak jechałem z gołębiami, można powiedzieć, żeby wywieźć je na tą, na trening, to żeśmy skrócili z kolegą. Także były przygotowane na pięćsetkę. Troszkę późno, no ale jak wszyscy się tak dowiedzieli, to nie ma co.
Równe szanse.
Równe szanse, no.
Pogoda, dopiero teraz słoneczko wychodzi, nie?
Pogoda, no ale jest, chmury są, jest fajnie.
Która jest? Gołąbki puszczone godzina szósta, dwieście.
Tak. dwieście dwadzieścia parę chyba kilometrów.
Spacerek, tak?
Tak.
<laughs> Oby nie... <laughs> No dobrze.
Żeby nie wylądowały w Kaliszu.
Tak, tak jak kiedyś yy, byliśmy tutaj u pana, to chyba cztery godziny tutaj w koło zaglądać. Dobrze, trzymamy kciuki. No i dobrze, a po ostatnim locie jak tam?
No, po ostatnim locie, no nie było może tak szpicowo, ale dwadzieścia konkursów w oddziale, dwadzieścia w sekcji. Yy, awans o jedno miejsce z szóstego tu i tu na piąte.
No to dobrze. To gra...
No, na razie gołąb się trzyma, drugi w oddziale za Dominikiem.
No, no to dobrze.
Także nie jest źle, no, czekamy na dzisiejszy. Sam jestem ciekawy, <laughs> jak to wyjdzie.
No, ja też byłem u, u pana Ryszarda, zobaczyłem, jak to jest u innych. To jakaś odskocznia jest.
Tak, tak.
Gołąbki młode trenują, tu widzę ostro.
Trenuję, trenuję.
Z dwadzieścia w górze jest zawsze.
No może troszkę więcej.
Z dziewięćdziesiąt jest, nie?
No coś koło tego.
No, no to dobrze. Tylko miał pan kilka przygód, że gdzieś tutaj się o, o okienko roztrzasnęły, nie? Ale
Tak, tak, już firaneczkę Kasia, Kasia powiesiła.
nie będziemy pokazywać. Tak, dobra. Zajrzymy chwilę do młodych i czekamy na, na, na przylot.
No tyle. Nie. No super. No idą gołębie teraz, widzę, że idą.
Tu kolega Marek zgłosił.
Tak, tak, już ma dwie sztuki. No miał, może już ma więcej. No.
No, to gratulacje.
Gratulacje, u nas cisza na razie.
Tak jest.
Niedobrze.
<laughs> Czekamy.
Czekam.
Dobra, jest.
O, gdzie on jeszcze na pewno?
Ósma czterdzieści sześć. Pierwszy gołąbek.
Nietypowany to gołąbek, który był z pierwszego lotu pierwszy w oddziale.
O, to fajnie.
Ale coś mi osłabł i dostał tabletkę, może i ona zadziałała.
Jest drugi.
Jest?
Tu.
Halo? No, no, u mnie też drugi teraz zasiadł. Kidon miał szybciej. Chodź, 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 chodź. Kurde, się zerwał jeszcze trzeci.
Rudy, czy nie?
Nie wiem, chyba nie.
No, myślę, że tak. Nie?
Kurde, stara są już.
Nie.
Chodź. Kurde, się trzeci.
Tu patrz, jakie tu statko poszło.
No. Nic nie odbije?
Idą gołębie.
Już wszyscy mają po dwa. Ten przyleciał, co jest drugi w oddziale, nie? Ale odbił się jako trzeci.
Mhm.
O, jest następny.
Nie. Jest. Jeszcze jeden, dwa.
Chodź, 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 chodź. To jest S K. Chodź, chodź, chodź.
A jak seria?
Co?
Jak seria?
Jak seria?
Masz seryjne coś?
No mówię dwa. O, tu lecę, tu Andrzej, patrz.
A, tu już ładne, trzy.
A jest, jest, a no. A to raz z prawej, raz z lewej, nie?
No.
Jest fajnie.
No jedzone, widzisz, ono już powinny być w gołębniku, a nie.
Trzy.
Dwa.
No bo Rudy dostał S, jak nie przyleci, to... Chodź, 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 chodź.
Jest siedem?
Jest następne tu dwa.
Cześć, Kasiu.
Dwa. Jest siedem?
Jest, no. Te tam nie idzie. Chodź, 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 chodź.
Idą gołębie tam też. Tu do góry dwa.
Chodź, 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 chodź.
Tam idą.
Dobronka też. Ta też dostała S. Nie zbudziliśmy?
Jak tam eskę?
Dobra. W ciągu trzech minut dwanaście gołębi, nie?
Tak. No i eski są.
Są eski?
Są, są.
To dobrze dzisiaj.
To dobrze panu podpowiedziałem.
Dobrze, no.
<laughs> Dobrze, troszkę przerwy się zrobiło, ale
Tak.
tam też do kolegi siadają, daleko widać.
Tak?
No.
Tam jeszcze Marcin Szybiak ma i Wojtek.
Jest.
Tak. No tam Domin- y, Bogdana Michalaka.
A gołębie, nie wiem, czy mówiłem, raz z lewej, raz z prawej lecą, nie? Tak.
Tak, tak, no. Ten ma eskę. Chodź, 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 chodź. No, dlatego ten, co był dwa razy drugi, nie ma go jeszcze.
To co, gołębie dobre? To jest pierwsze? Dobrze typowane? Dobrze.
Dobrze, dobrze, no.
Piątka idzie.
No.
No, no, coś odbija tam, ale do kogo nie wiadomo.
Coś odbija. Tada poszło.
To jest kolejne. A tam jaskółki, ale jak się jaskółka do góry składa, to jak gołąb, nie?
Tak, tak. Jak mój y, teściu żył, to co ptak przeleciał. Jest, jest! Ja już mówię, daj spokój, nie denerwuj mnie. Coś, czy szpak, czy cukrówka, czy tam inne to.
O, jeszcze na dachu.
Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź.
Czyli zawołać warto.
Tak.
Każdy ma swoje sposoby. Tu już wracają niektóre.
To w kierunku jeszcze go.
No.
Tam następny idzie, ale tamten siada chyba do sąsiada, nie?
Tak, tak.
Tu jest dwa.
No widzisz, one już powinny być w gołębniku, a nie krążyć. Teraz przyleciał ten, co był dwa razy drugi. Nie, raz pierwszy. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. To się zejdzie ostatni. Chodź, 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 chodź. Dwa razy był, nie, raz pierwszy, raz drugi. Czwarty w oddziale.
czternaście minut lotu.
Tak, połowa, połowa gołąbków jest, dwadzieścia trzy.
dwadzieścia, dwadzieścia trzy sztuki.
No, pierwszy zameldował się gołąbek, który z pierwszego lotu był pierwszy w oddziale, ale coś mi później tak jakby przychorował, i, ale już teraz dochodzi do siebie. Drugi gołąbek jest to samiczka, też jedna z lepszych moich. Przywiozłem ją w tamtym roku uderzoną przez jastrzębia ze skokowej, to po czwartym czy po szóstym locie była chyba pierwsza w oddziale. No i teraz też bardzo dobrze. No a trzeci przyleciał lotnik, który jest drugi w oddziale.
O, to fajnie. A rudego jak nie było, tak nie ma.
Rudego jak nie było. Dostał eskę i dlatego się obraził.
Aha, no dobrze, czekamy, nie?
Chodź, chodź.
A zapytam jeszcze, a jak gołębie roczne na tym locie?
Nawet nie patrzyłem, ale i prawie połowa jest roczna.
Aha, no to dobrze.
To dziesięć sztuk jest na pewno.
No. A na ostatnim locie ile pan stracił?
Słucham?
Na ostatnim locie stracił pan coś gołębi?
Jedną sztukę.
Ktoś zgłosił?
Nie, nie.
Ha. Dobra.
Nie, nie, ja tutaj do kolegi. No bo z tamtego lotu jednego straciłem. Jak tam ile macie? Tak? Tam nie, nie.
Troszkę przerwy przyciąłem.
Ja syn też należy, nie?
Aha.
No.
Chodź, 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 chodź.
Sekcji na pewno. Później się dzwonimy o sekcję. Zadzwonimy do Marku, sekcja rozwalona?
Nie wiem, dwadzieścia pięć sztuk mam. A, a ty ile? dwadzieścia sześć jest już.
Ja mam, no ja mam dwadzieścia siedem, osiem.
O, pierwszego tego czterdzieści dwa mam, to nie wiem, chyba będzie pierwszy w sekcji, nie?
No, no jak, na pewno. A,
No ale serię ma dopiero czterdzieści dziewięć, nie?
no to ja mam czterdzieści osiem.
No, bo czekałem, nie? Na, na dwa, nie?
Aha.
Długo. No to od zera następne y, cztery przeleciały w kierunku też, fajnie, nie?
Nie wiem, wiem, że Piotrek miał czterdzieści pięć chyba.
Chyba serii, nie?
No, czy tam pięćdziesiąt jeden.
Bo Darek do mnie było.
No.
Ostatnio tak zakłócałeś, teraz śpisz.
I zadzwonimy, zadzwonię do Adriana, to będziemy wiedzieć. No. Nie. Chodź, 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 chodź. O, jest następny. Czerwony. trzydzieści jeden. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź.
No dobrze, gołąbki dolatują. Na zachętę dla innych gołębi pokażemy pierwszego gołębia dzisiaj u pana na gołębniku, tak?
Tak.
Yy, co to za gołąb?
Jest to gołąbek o numerze czterdzieści osiem pięćdziesiąt jeden. Tak jak mówiłem, z pierwszego lotu był pierwszy w oddziale. Jest to gołąb po, z, z linii ma, maziarzy, ale nie po, po oryginale, tylko po synu już. No i tutaj był już u mnie wychowany, nie?
Bo tak jak pan kiedyś mówił, że panu bardziej się drugie pokolenie tych maziarzy pokazuje już w krzyżówce tam u siebie niż...
Tak, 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 tak. Jest gołąbek bardzo ładny, oko nie ma glas, ma więcej czerwone.
Mhm.
Także
No to dobrze.
no, myślę, że nie straci drugiej pozycji w oddziale.
<laughs> Dobrze, niech sobie w nagrodę posiedzi, posiedzi z tymi...
No, tak.
O, drugi raz jeszcze się odbije. To.
<laughs>
<laughs> No to dobrze, to co, pozdrawiam wszystkich serdecznie.
Pozdrawiamy wszystkich.
Tak, ja dziękuję, dziękuję za subskrypcję.
Do następnego razu.
Jak się filmik podobał, łapka w górę i do następnego. Do widzenia.
Do widzenia.